Witajcie kochani. Szybka relacja z drogi wojewódzkiej pięćset siedemdziesiąt dziewięć, czyli z tak zwanej gilotyny K P N. Jakiś czas temu minąłem Leszno, na wylocie z Leszna komunikat z Janosika, który oczywiście jedzie ze mną. Komunikat o odcinkowym pomiarze prędkości wraz z informacją o tym, że na tym odcinku dopuszczalna prędkość to sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Słuchajcie, jadę w sznurze aut, jedziemy wszyscy sześćdziesiąt, może sześćdziesiąt dwa, no to zależy, ale koło sześćdziesięciu, tyle ile powiedział Janosik, da się. Nie jest to czterdzieści na godzinę, nie jest to dziewięćdziesiąt, no i to co widzę, nie wyprzedzają mnie samochody ciężarowe, co umówmy się, jeszcze niedawno jadąc tą trasą, próbując jechać zgodnie z przepisami, było no, czymś nagminnym. Te ciężarówki człowieka mijały jedna po drugiej. E, niesamowita moim zdaniem zmiana na plus. Naprawdę przyjemnie się jedzie. E, oczywiście należy zachować czujność jak wszędzie, bo no, odcinek specyficzny. Natomiast e, no, jest zmiana, to w ogóle nie ma co dyskutować już teraz, niezależnie oczywiście od tego, czy ten odcinkowy pomiar został uruchomiony, czy nie. No, mamy bramownicę, mamy kamery, mamy ostrzeżenia. Eee, zmiana, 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 zmiana. Jest zupełnie inaczej. I jadąc tą drogą widzę też jedną rzecz dodatkowo. To było widoczne już wiosną, potem wakacje. Słuchajcie, e, zwrócenie uwagi na gilotynę K P N spowodowało po stronie M Z D W, któremu serdecznie dziękuję, duże zmiany w zakresie jakości utrzymania poboczy. Naprawdę są dobrze wykoszone, są szeroko wykoszone. No, w porównaniu do lat ubiegłych zmiana diametralna. Zmiana diametralna. I ja myślę, że tutaj czynnikiem, który wpływa na bezpieczeństwo na tej trasie, to oczywiście prędkość, ale również jakość poboczy. No często niestety przez takie zarośnięte pobocza, no może zwierzyna wtargnąć na jezdnię w najmniej spodziewanym momencie i bardzo próź-, późno mo-, mogliśmy ją zauważyć. Na dzisiaj, jadąc te sześćdziesiąt na godzinę, mając widoczność bardzo dobrą na pobocza, szansa, że do kolizji, do zdarzenia dojdzie, oczywiście spada, chociaż umówmy się, te zdarzenia będą miały miejsce, nie istnieje żadne rozwiązanie, które w stu procentach eliminowałoby zagrożenia drogowe. Natomiast to, co udało się zrobić, myślę, że tych zdarzeń będzie mniej. Poczekajmy na statystyki, po-, poczekajmy na jakieś dane, które będą zebrane w dłuższym okresie, będzie można oceniać. Ja oceniam to tu i teraz. Moim zdaniem mega plus. Słuchajcie, dla Was wielkie, wielkie podziękowania za to, że swoje głosy oddaliście, za to, że udało się te środki, ponad milion złotych, milion sto pięćdziesiąt z tego co dobrze pamiętam, uzyskać na poprawę bezpieczeństwa na tej drodze.
Naprawdę chylę czoła każdemu, kto poświęcił swój czas, kto, kto stwierdził, że nie przejdzie koło tematu obojętnie. I słuchajcie, udało się nie tylko pozyskać środki, szybkość realizacji tej inwestycji jest naprawdę, zasługuje na uwagę. Słuchajcie, przez kilka lat trzeba czekać, aby udało się na przykład doświetlić przejście gdzieś, gdzieś na terenie naszej gminy. Tutaj mija niecały rok i jest blisko uruchomienia instalacji. To no, no nie da się tych dwóch rzeczy porównać. Dla wszystkich zaangażowanych instytucji, urzędów też słowa uznania, bo, bo widziałem, jak to się odbywało, tempo ekspresowe, z czego się bardzo cieszę, bo, bo to też nowa jakość taka instytucjonalna tego, jak wszyscy usiedli, jak te uzgodnienia pomiędzy urzędami, pomiędzy K P N-em, G I T D, Kanardem, Urzędem Marszałkowskim, no po prostu fenomenalnie, słuchajcie. Także kochani, bardzo Wam dziękuję za, za głosy, za Wasze zaangażowanie. Jeszcze dwie ciekawostki. Słuchajcie, jest to najdłuższy odcinek pomiarowy na drodze wojewódzkiej w Polsce. Nie wiem, czy wiedzieliście. I jednocześnie drugi najdłuższy odcinek pomiarowy w ogóle w Polsce, wliczając w to nawet odcinki autostradowe. To taka ciekawostka pokazująca, że to nie była łatwa inwestycja. To nie jest, bo powiedzmy, poczekajmy do oddania, otwierajmy szampany na sam koniec. Ale to, to, to jest wyzwanie również takie organizacyjno-techniczne, jak to wszystko przygotować, jak to wszystko uruchomić. Mega wielkie dzięki dla Was. Życzę Wam spokojnych podróży, bezpiecznych i, i no co, dzięki, dzięki wielkie dla Was. Miłego dnia.